Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam trzy zdrapki, 500 tysięcy w diamentach, Playbook 7, który naraiła mi Mary. <clears throat> Zobaczymy, czy coś tutaj będzie, zobaczymy. I świąteczne odliczanie, jako że ja to nagrywam w poniedziałek po południu, świąteczny poniedziałek, lany poniedziałek, także coś tam z tymi świętami się kojarzy, prawda? Niby nie te, ale jakieś tam święta to święta. Dobra. Od czego zacząć? No to od tego pewnie, 500 tysięcy w diamentach. Chociaż nie. Chociaż nie. Zaczniemy sobie od świątecznego odliczenia. Ojejku, dawno nie drapałam chyba tej zdrapki. Szukamy... Czy tu widać? Czy tu wszystko widać? Nie, tak to nie będzie. Dobra, może tak będzie widać. Szukamy nie skarpety, tylko czego? Już nie pamiętam, prezentu. A mamy skarpetę, mamy sanie, pod trójką mamy skrzata, pod czwórką łyżwę, pod piątką kożuch. Gdzie jest szóstka, żeby była dobrze widoczna. Pod szóstką mamy renifera, pod siódemką rękawice, numer 8 to kominek, dziewiątka jest tu, będzie widoczna, tak? Pod dziewiątką mamy kartkę, dziesiątka to będzie stroik. Gdzie jest jedenastka? O, tak będzie dobrze widać. Jest prezent! Hip, hip! Hurra! Dobra, ale może będzie, prawda? Jeszcze jeden. Trąba. Pod trzynastką. No patrzcie, jest prezent. Pod czternastką. Prezent? No gitara. Piętnastka. Aniołek. Szesnastka. Gwiazda. Siedemnastka. Świeca. Osiemnastka. Piernik. Dziewiętnastka. Kula. Gdzie ta dwudziestka? Może tak. Będzie dobrze widać? Lizak. 21 to bałwan, 22 dzwoneczek, 23 sople. Co my tu szukamy? Czego? O, patrzcie, prezent. <laughs> Czyli mamy tak, tutaj 25 zł. Muszę to oddalić teraz troszeczkę. Tutaj 25 zł, tutaj było 25 zł, 25 zł.
No widzicie, jakie fajne święta mamy? Stóweczka w świątecznym odliczaniu. Gitara. Odstawiamy sobie słoneczne odliczanie, świąteczne odliczanie. Jedziemy 500 tysięcy złotych w diamentach. Ale możemy znaleźć jeszcze plik pieniążków, banknotów lub brylant. Diament, no jasne, że diament. Już ta zdrapka się nazywa. Nie, tak, sorry, tak. 500 tysięcy w diamentach, a nie w brylantach. Dobra, lecimy. Czego my szukamy? Szukamy 37, 35, 13, 14 i 32. Którąś z tych liczb lub tych wcześniej wymienionych symboli. A mamy 15, zaczynamy obokiem. Mamy 3, 12, kolejny obok, 5, 36, 34, nie ma, 33, też nie ma, 32, 30, no, 18 oraz 8. Potem mamy 16, 9, no co jest, 38 obok, 7 nie mamy, 31, no i ostatni rządek, 1, nie mamy jedynki, 17 nie mamy, 11 też nie, 21 i 25, cu, pusta zdrapka. No i został nam playbook. Playbook jest numerem 16. Nic mi to nie mówi, czy to szczęśliwe, czy nieszczęśliwe. Otwieramy. Zaczynamy od szafirowej zdrapki. Szafirowa. Dobra. Mamy 4, 16, 31 i 32. Tych szukamy liczb lub siódemki. A mamy 33, 17, dwa oboki, pięknie to wróży, 6, 19, 30. Yes, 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 baby. Dobra, miałaś rację, Mary. Ok. 3, 3, 2, 23, 8 i 13. A po 31 mamy niezaskakujące 5 zł. Dobrze, rubinowa. Szukamy siódemki lub rubinu. A mamy worek.
Patrzcie, jest i 7. 7. Portfel, lustro, szminka, złoto, perfumy, kufer, perła i zegarek. A pod siódemką piątaczek. Dobra. Szmaragdowa. Szukamy trzech identycznych symboli. Czy ja dobrze? Nie. Trzech identycznych siódemek szukamy. 7. Portfel, kufer, 7 i szminka. Gra druga. Bransoletka, 7. Zegarek, garnek, korona, 7, korona, bransoletka, garnek i perła. Gra czwarta, róża, szminka, 7, 7 i banknoty. 7, lustro, moneta, złoto, perfumy. Może tak zrobię, co? Czy będą trzy siódemki tutaj? Niestety nie. A tu? O, też nie. Szmaragdowa jest pusta. A tutaj szukamy dwóch takich samych symboli. Mamy portfel i monetę. Gra druga, worek i lustro. Gra trzecia, perła i zegarek. Gra czwarta, portfel i kufer. Gra piąta, korona i pierścionek. Gra szósta, moneta i worek. Gra siódma, lustro, korona, złoto i perła w grze ósmej. I ostatnia gra dziewiąta, zegarek i pierścionek. Ametystowa też jest pusta. Dziwne. <clears throat> Pierścionek. Tu szukamy trzech identycznych symboli. Pierścionek. A, no i jest pierścionek. Prezent, korona, lustro, moneta, lustro, szminka i perła, gra piąta, klik i szminka. Gra szósta, róża, róża i róża. Gra siódma, perła i naszyjnik. W ósmej mamy dzwonek i naszyjnik. Dziewiąta to klik i dzwonek i dziesiąta podkowa, podkowa i korona. Tutaj mamy 5 zł i tutaj mamy 10 zł. Dobra. Wygrywający symbol korona. Szukamy, czy będzie korona. Jest zegarek, perfumy, worek, jest korona, portfel, kufer, szminka i sztabka złota, a pod koroną mamy piątaczka. Szukamy trzech identycznych kwot. Tutaj Nie ma. Także nie ma co liczyć, to było 30 zł. Zdrapka się zwróciła. A nie powiedziałam na początku, ile wydałam na zdrapki. Tutaj te zdrapki 55, 65 zł, a te 65 zł zamieniły się tutaj w 130 zł, które wymienię na następne zdrapeczki. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, buziaczki, pa!